Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Jest to 121 odcinek i czas na podstawowe obowiązki z gry Shakes and Fidget. Jak możecie zauważyć, dostaliśmy wczoraj z legendarnego lochu tą urodzinową broń. Jest ona wspaniała. Do toalety oczywiście, nie na naszą postać, ponieważ na naszą postać już mamy dobrą broń. Co tu się dzieje? Dlaczego to nie wczytuje? No nie wczytuję, bo jest, nie wiem, co to się dzieje, nieważne. Zobaczcie, my obecnie na naszym seciku mamy taką broń, nie? To jest ta broń, którą też dostaliśmy z legendarnego lochu. Ona na razie dostała czarny gem, ta brońka, ale wydaje mi się, że z tej brońki odzyskamy sobie ten legendarny gem i damy sobie ją tutaj, więc wydaje mi się, że tak zrobimy, ale na razie musimy kryształy, moi kochani, zebrać, więc tak to na razie wygląda. Skończył się oczywiście miks eventów, który był w weekend. Teraz czas na powrót do normalności, czyli tak jak wam mówiłem, trzy paski awanturniczości będę tylko robił, kiedy będzie event Expa, event Golda, a gdy będą normalne dni, to będę robił po jednym pasku i wydaje mi się, że w ten sposób oszczędzę bardzo dużo grzybów. Ok, 304 level, moi kochani, wbiliśmy, jest fajnie, o to chodzi. Przejdźmy sobie do kalendarza.
Witam.
Dzisiaj dostaliśmy golda 11 dnia, jutro też golda dostajemy, pojutrze duszę, to widzicie sobie na ekranie. Dzisiaj też spróbujemy swoich sił w legendarnym lochu, zobaczymy, jak będzie. Kręcimy kołem. O, exp może być. Exp jest bardzo dobry. 705 miejsce, prawie że 52 tysiące czci. Bardzo dobry wynik, powiem wam. Bardzo dobry wynik, pomimo że nie mamy potki XXL, jak widzicie. To bardzo się cieszę z tego powodu. Gildia na 14 miejscu może być. Twierdza. 751 miejsce, 6241 czci. Robię te ataki cały czas w miarę systematycznie. Będziemy 700 na pozycja, to ile przeciwnik ma czci? 6481 i widzicie, on ma poziom 94. Ano czasem tak jest, czasem tak jest. Ok, pupile, jak tam w pupilach stoimy? 5462, no spadliśmy troszkę, dzisiaj jest ziemia, nie wiadomo, czy nasz tyranożar dostanie 3 jabłuszka. Zdecydowaliśmy się karmić tyranożarła do setki, a szczerbuna zostawić. Nie spodziewałem się, że lisowilk pokona tego tyranożarła, ale cóż. W podziemiu dobrze stoimy, top 400, wydaje mi się, że jest to dobry wynik. Dalej Faliganda jest przez nas atakowany. Dobra. I tutaj mam wam zapisane walki, włącznie z tymi obronami, które udało mi się zapisać, bo wczoraj udało nam się też wygrać obronę. Wczoraj chyba dostaliśmy dwie cytrynki bodajże dla naszego Paladona, więc pierwsza walka.
Zobaczmy sobie pierwszą walkę. Dzynka 100 na dzynkę 100. Nasza dzynka wygrywa ten pojedynek. No i tutaj Lisorożec, no to wiadomo, teraz będą uniki. No i niestety przegraliśmy. Jak widzicie. No. Widzicie. Tak ta walka wygląda. Z uniczkami, a co? A wygraliśmy, no widzicie. No ale Paladon 67, nie? To wiadomo, że porobił naszego lisorożca. No już mocnego ma Paladona przeciwnik, widzicie. My mamy na 33 poziomie. No i teraz Simplord. Tu też była porażka. Tutaj Płomiełas ładnie tą dzynkę zniukował. No i czekała go walka z ptasiem, no to wiadomo, że ptaś takiego Płomiełaza to zje. Dalej, przejdźmy już do tych drugich petów. Tu był kto? Infernix. I tu też była szansa na wygranie tego pojedynku. No ale nasz Infernix przegrał, ale widzicie, statystyki mieli takie same. Nasz Infernix i jego ptaś. <clears throat> Dobra. No i tutaj ten krytyk niestety zadecydował o zwycięstwie ptasia. Z Kimolem wygraliśmy. O. Dzynka tu z Zębikiem wygrała. No i Topesz 100 versus po raz kolejny ptaś. Też takie same statystyki, więc walki były bardzo wyrównane w tych wczorajszych walkach. Ale przynajmniej udało się zrobić 2-3, nie? Jakimś cudem. I bardzo dobrze. W miarę ładnie sobie ten Topesz poradził. Kolejna walka to była z Bixi, też przegraliśmy. Trudno, tak wyszło. Tutaj Dzynka 100 versus nasz Ponikoni 100. Zjadł Dzynkę Ponikoni, widzicie, tymi krytykami. No i tutaj po raz kolejny przegraliśmy. Ale nie powinniśmy. Nie powinniśmy. Zobaczcie. Jego ptaś to mistrz uników.
No i kurczę, szkoda, że nam tego krytyka zasunął na twarz. O. No i tutaj jeszcze dwa tornadka padły. Smok obłędu, czyli mak. Dostaliśmy taką broń za 1 400 000. Ludojad też padł. Czyli zwiadowca. Proszę zobaczyć. No, w miarę ładnie nam poszło z tym zwiadowcą. Oczywiście uników nie brak w tym spotkaniu. Dużo nawet expa dostajemy z tego jednego tornado. Oczywiście w porównaniu do innych lochów jest to bardzo mała ilość, ale i tak się cieszę z tych ponad 8 milionów. No i tutaj była kolejna wygrana z Papa Pir. I to naszą wodą, wy sobie to wyobrażacie? Naszą wodą wygraliśmy. Bo on przyszedł na Rasłońca, a Rasłońc jest 11 pupilem w świetle, czyli na dobrą sprawę tak jest takim samym pupilem jak nasz Konix, nie? Tylko że Konix miał lepsze statystyki. Ale dobrze wiecie, że statystyki tu nie grają roli czasem. Tutaj był Lisorożyc 61, widzicie? Hitman. No, wodą wygraliśmy. A spodziewałbym się, że woda nie ma w ogóle żadnych szans na podjazd do światła. A na przykład takim mrokiem nie potrafiliśmy wygrać. No widzicie. Tak jest. No i jeszcze wygraliśmy jakąś obronę pupili z X stron z X. Zobaczmy sobie też tą walkę. My jesteśmy oczywiście po prawej stronie. No i z kim przyszło nam się mierzyć? Z Kulkonem. O, dobrze, że z Kulkonem, bo z toperzem byłoby ciężko. No i chcecie powiedzieć, że Paladon to zrobił? Paladon Kulkona zabił. Wy to czaicie? Patrzcie. Paladon na 35 zabił Kulkona. No niesamowita sprawa. Pięknie. Jeszcze Omnibulma miał do zabicia. Ale to jego wciągnął noskiem. Dobra. Tyle z tego wszystkiego. Jabłuszko. O, przyda się.
Tu jesteś.
Widzicie, mamy już 2,5 minutowe zadanie. To tutaj trzecie jest najlepsze, to bierzemy. Zaraz sobie nakarmimy tyranożarła. Chodźmy teraz do pupila gildyjnego. Bardzo ładna walka. No i spróbujmy swoich sił w portalu.
Pomóc.
Okej. 18%. No długo się z nim męczymy, trzeba przyznać.
Ojeju. Jeszcze. Za 11 baniek walnął. Ale jeszcze dobry dzień w tym portalu, bez kitu. Naprawdę bardzo dobry dzień. 13 milionów. Jak mieliśmy potkę XXL założoną na siebie, to czasami nawet nie zbiliśmy mu 12 milionów albo nawet 10. A tutaj mamy potkę, która daje nam 15% do siły i moi kochani, my mu zabierzamy ponad 10 milionów. Jest to bardzo dobry dzień w portalu gildyjnym. Jestem bardzo zadowolony z mojego paladyna. Dobrze. W twierdzy, zobaczcie, już za ponad 17 godzin kwatery robotników będą na poziomie 15, więc się cieszymy z tego powodu. Tutaj Władysław się buduje na poziom 12, żeby łatwiej radził sobie w walkach w podziemiu z Faligandą. Odbierzmy sobie 9 awanturniczości w przygodomacie. 3 miliony 400 tysięcy. Pięknie, bardzo dużo jest to expa. Jak z 9 awki. A tu mam rywali, którzy... Widzicie, tutaj mam takiego druida, który ma rękawice, których ja nie mam niestety, więc będę go musiał kiedyś zaatakować, tego Daspiena, ale to jeszcze będziemy musieli sobie poczekać. Dobra, teraz atakujmy sobie tego Faligandę. Pięknie. Dobra, wszystko pod kontrolą.
Dobry wieczór.
Znowu zadanie. To jak zadanie, to zadanie.
Dobry wieczór.
I tu co? O, to tu trzecie najlepsze, okej. Dobra, lecimy. Odbierzmy to, co mamy odebrać. Jeszcze do legendarnego lochu trzeba będzie wstąpić. O no, dziś będzie ciekawie w tym legendarnym lochu. Możemy coś zdziałać. Zaraz zobaczymy, ale na chwilę obecną portal osobisty. Zobaczmy. Wczoraj zdjęliśmy mu dość dużo. Zobaczymy, ile dzisiaj. Czy na pewno mam? Tak, na pewno. Dobra. Szybko. Czemu ta myszka nie chce działać? Dobra. Lecimy. Start. Zobaczmy. Krytyki. Pamiętaj, paladyn. Krytyki. Damy sobie radę. Co byśmy mieli sobie nie dać rady? Przecież jesteśmy koksami. No. Krytyki. Dobrze. 2 miliony. Jeszcze. 3. Okej. 1 200 000. Dobrze. Jeszcze 6 milionów. Pięknie. No gdyby tak wchodziły te krytyki, to bylibyśmy go w stanie pokonać.
6 baniek. Milion, no. Kurczę, blisko, blisko. 9. No nie mówcie, jeju, jakie nieszczęście. Mogliśmy go dzisiaj zabić, niestety. 15 milionów mu zostało. No jutro go prawdopodobnie zabijemy. Szkoda, szkoda tego dnia. No trudno, tak to wyszło. Pupile teraz, nakarmy sobie raz. Ale co tu się dzieje z tymi cytrynkami? Dobra. I tyranożar już 2 razy jest nakarmiony, a więc jest dobrze. Jest w dobrej dyspozycji. Dobra. I już dostajemy koksa, jak widzicie. Jeffo, poziom 315, liczba pupili 17. No to ja lecę wodą, bo i tak przegramy. Jak Ponikoni zjadł Kroksa. Niedobrze mi się robi, naprawdę. No i pewnie on przyszedł na... Nic nie zrobił, no. No wykijadło. No to, ale to było pewne, że przegramy, nie? Nawet jakbyśmy poszli ziemią czy mrokiem, to też byśmy prawdopodobnie przegrali. Chociaż mielibyśmy szansę. Bo to jednak zwiadowcy. Okej. Co teraz? Co nas teraz czeka? W gabinecie magii nie ma nic ciekawego. Bo już sprawdzałem sobie przed wizją. Tu tak samo nic ciekawszego. O, czapka! Czapka! A my potrzebujemy czapki. No, nie wiem, co z tą myszką jest, moi kochani. Ale to jest jakiś skandal w ogóle. Dobra, nie będę się patyczkował, tak robię. Właśnie czy myśmy czapkę potrzebowali? Tak, myśmy czapkę potrzebowali, która daje nam premię do złota. No to dobra, wyposaż. No nie! No i co ja mam teraz zrobić? Dobra, wyposaż stojak. O, pięknie. O to chodzi. To jest cały biznes, moi kochani. Tak jest, mamy czapkę. W końcu znaleźliśmy czapkę z runą. Premia do złota plus 8%. Fajnie, bardzo mnie to cieszy. Kowal. Mało mamy surowców, jak widzicie. Ale spokojnie, surowce się nazbierają w swoim czasie. Bo patrzcie, metalu mamy bardzo dużo, ale za to tajemniczych odłamków mamy tylko 4000, więc pasowałoby wrzucać epiki do tego kowala, ale na razie nie mam skąd zaczerpnąć epików, ewentualnie z legendarnego lochu mogę dostać troszkę tych epiczków, więc to jest spoko. O, zróbmy sobie ofiarę, mamy już 54 kwintyliony, dużo, bardzo dużo, bardzo dużo. Przejdźmy sobie do toalety, moi kochani, wrzućmy sobie tą urodzinową brońkę, którą wczoraj dostaliśmy z legendarnego lochu i dostajemy dla maga coś takiego.
No, ale to bez rozrzutu, bez dziury to możemy sobie rozmontować to u naszego wspaniałego pana Kowala i to jest ten moment, kiedy możemy sobie z tej starej brońki wydobyć ten gem, tak? Czy nie? Odzysk klejnotu. Tak. I tu wpakujemy. Co tu się dzieje?
Dobry wieczór. Prawdziwy wojownik nie wie, co to ból.
Bo jak zaraz naprawdę mogę stracić ten gem przez głupotę. Dobra, udało się. Mamy elegancko. I co? I co dalej? No i trzeba ulepszyć tą brońkę. Jeden, no to ulepszamy. Jak myślicie? Ile? No dobra, może na razie ją ulepszmy pięciokrotnie. Nie wiem, ile tą brońkę możemy ulepszyć. Dobra. Jaki był tam damage? Nie wiem. Dobra, na razie zostawmy sobie. Pięciokrotnie ulepszyliśmy sobie. I Shakes się wyłączył! Oczywiście, bo co? Shakes się wyłączył. Super, no cudownie, moi kochani. Gra chodzi wspaniale, wszystko działa perfekcyjnie. Nic nie nacisnąłem, gra się sama wyłączyła. Brawo. Świetnie, no jak tak dalej będzie, no... Nie wiem, co to się dzieje. Nie mam zielonego pojęcia. Normalnie sobie grałem, no i tutaj nagle taki numer. No trudno. Dobra, czyli ta bronka jest ulepszona ile? Pięciokrotnie. No dobrze, może być. Nie ma lipy.
Dobry wieczór.
No na arenie na razie nie robimy sobie żadnych ataków. No wydaje mi się, że zrobimy sobie później, bo na razie nie ma czasu. Dobra, teraz sobie ogólnie pomińmy te zadanie, bo chcemy wkroczyć do legendarnego lochu. Wkroczymy. Dobra, no to teraz robimy sobie, rzućmy sobie może kośćmi u hazardzisty.
Dobry wieczór.
Widzicie? Dobra, zobaczmy.
Brawo.
Dobra, jestem z powrotem, musiałem wyłączyć. Później sobie, moi kochani, dokończymy awanturniczość, ale na chwilę obecną wrzuć przedmiot do magicznego kociołka trzykrotnie.
Witaj. Dobry wieczór.
Napierśniki. My nie mamy żadnych napierśników. My mamy brońki, pasy, buty i rękawice. Wiedźma tego niestety nie chce. Jak nie chcesz, wiedźma, tego, to możesz nas opuścić. Cała przyjemność po naszej stronie, oczywiście. Dobra. Lecimy. Paladona sobie karmimy. No Paladon... Ja zaczynam mnie ten shake zdenerwować. No nie da się, no widzicie? Co to się dzieje? No nie, to też jest wina mija... No nie, nie nakarmię Paladona.
<laughs> Nie nakarmię, nie ma szans. Inaczej, inaczej. Bo widzę, że trzeba będzie czekać pół godziny. Tak, zrobimy, bo naprawdę masakra, co się dzieje z tą grą. Przed chwilą się wyłączyła. Nie rozumiem dlaczego, z jakich powodów. Trudno, nie mi to oceniać, są twórcy od tego. Dobra, przejdźmy sobie, moi kochani, do legendarnego lochu. I zobaczmy, co nas czeka w legendarnym lochu. Ile dzisiaj zrobimy komnat, nie wiadomo. Na razie stoimy na 50.
Wielu poszukiwaczy przygód wkroczyło do tego lochu, ale powróci.
komnacie, czyli na drugim bossie. Czyli dostaniemy epika.
Niczym Feniks odradzający się z popiołów. Ma z czego wybierać, ale młot to jego ulubiona broń, z którą nie...
Dobra, lecimy z nim. Dostaliśmy pelerynę. Zobaczymy. No, na razie łatwo, łatwo. Bez dziury, ale ona byłaby super. Ta peleryna byłaby super. Plus 117 do statystyk, ale no bez dziury. O, ale dziurę można sobie zrobić w każdej chwili. 13 tysięcy. A co? Stać nas. No tylko... Nie, już żebym ja ją nie sprzedał. Dobra. Wiecie co? Dziurę zrobię sobie... Dziurę zrobię sobie poza odcinkiem na tej klacie, bo widzę, że gra coś nie chce ze mną współpracować oraz moja myszka. No trudno, tak musi być. Dobra, wybieramy. Lewo czy prawo? Lewo czy prawo? No obojętne, bo w dwóch komnatach są pytajniki. Prawo, może nie będzie potworka. Jest potworek, jednoróg, czyli pupil. Czyli najpierw bijemy, zbieramy klucze, a potem uciekamy. Dobra, to jest taka bardzo łatwa
Wielu uważa, że takie stworzenia żyją tylko w legendach.
zagadka. Klucz, okej. No i znowu!
Dotykasz ściany lewą dłonią.
Super. Kolejny rywal. To atakujemy. Myśmy próbowali uciec, ale ja chciałem zaatakować tego rywala. Czemu? Co to jest za gra?
Ta komnata może zawierać śladowe ilości potworów.
Ja nie rozumiem w ogóle. O, o, i jest, moi kochani, i już przegramy.
Chyba krwawisz.
No i teraz przegramy, no.
Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
No nie no. Opuszczam sklep. I kończy się nasza przygoda, bo dostaliśmy debuffa. Zrobiliśmy 5 komnat. Szaleństwo na odcinku. Szaleństwo. Ale zobaczcie sobie statystyki. Już 16 milionów zebranego złota. Mam nadzieję, że zdobędę chociaż ten jeden legendarny item. Dobra. Może teraz akurat zrobimy sobie tą dziurę w tej klacie, bo chciałbym. No nie, nie. Powolutku. Okej. Rozmontujmy sobie.
No i co to jest? No nie mam, nie wiem. Dobra, nieważne. Zdejmij przedmiot. Odzysk klejnotu. Tak. Wyposaż. Osadź. Aha, no to będzie problem. Widzicie? Puszcza, no jest problem z myszką, no widać. No jest problem, no ja nic na to nie poradzę, no niestety, moi kochani. Nie zobaczycie, jak dzisiaj zakładam gem. <laughs> Ja go sprzedam prędzej. Nie ma szans. Nie ma szans. Nie przełożę tego gema na naszą klatę. Coś nie działa, no i tyle, no trudno, co ja zrobię? Trudno. <laughs> Ja cię kręcę. No nie spodziewałem się, że do czegoś takiego dojdzie. No nie... No... Uwaga, uda się. Jest, udało się, jesteśmy koksami, nie? Powiem wam, że ledwo, ledwo. O, tu później zrobię sobie remont w ekwipunku, ale mamy nową klatę urodzinową, punkty życia plus 3%. Pięknie, pięknie. O to chodzi w tym biznesie, o to chodzi. Dobra. No to co, to by było tyle. Zróbmy sobie jeszcze jakąś misję.
Hej, ty, tak, ty.
Aha, środkową wybierzmy. Możemy sobie też pominąć, bo mamy 6 klepsydr.
Dobry wieczór.
Tutaj czapka, która daje nam premię do złota plus 9. O kurcze. Lepsza od tej, widzicie?
Tu jesteś.
Musimy zabrać to. Wiem, że zadanie słabe jest, ale no. Tylko teraz, a no widzicie.
Prawdziwy wojownik nie wie, co to ból.
Wyposaż. No co jest grane? Mhm, dobra, tak to działa, okej. To ta czapka też idzie do rozmontowania. I teraz mamy no ogólnie 16, 23% do złota.
Dobry wieczór.
Tak. A tu mamy 10% za runy, czyli maksymalną ilość. Okej. Wszystko rozumiem.
To takie niesprawiedliwe.
No o, piękne zadanko. Bierzemy sobie te trzecie. A co?
Spójrz na to.
Mhm. No to tu to będzie najlepsze. Też sobie pomińmy.
Hej, ty, tak, ty.
Tu pierwsze najlepsze zadanko. Jakieś rękawice. Tanie. Jak tanie, to do kowala. Nawet się nie zastanawiamy.
Musimy pogadać.
Okej. Okay. 600. Dobra, weźmy to. Niech leci.
Ja sobie dam w jedną siłę i to było na tyle w tym odcinku, ale jeszcze możemy sobie jakiś loszek walnąć, jakieś tornadko z naszą nową klatą. A co? Miś miodokrat, czyli zwiadowca. Zobaczmy. O, chyba będziemy mieć darmową następną próbę. O, tanie te rękawice, niecała bańka. Teraz gnilak, czyli mak. Uwaga, ojeju. Chyba też darmowa próba. Pasek sobie zachowamy. O, wymarzona para. Teraz trzeci przeciwnik już w tornadzie. Pięknie. No ale kryty też by musiały wchodzić, nie? To nie jest tak łatwo z wojownikiem. A on jeszcze bloki robi, więc już następnej próby chyba nie będziemy mieć za darmo. Zdecydowanie. Już 10% zabrał. No i robi bloki, no. Jeszcze to przegramy. Patrzcie, ile bloków z rzędu, patrzcie. <laughs> Nie, ej, co jest grane? Ludzie, ile on zrobił tych bloków? 50? My to jeszcze przegramy. Ale to jest naprawdę, matematyka jest straszna w tej grze. My to możemy przegrać jeszcze. Jeszcze nic nie jest powiedziane. Ty, jak my to przegramy... Pierścionek prawie że za 3 miliony. No nieźle. Ale od razu wrzućmy sobie do kowala te rękawice, bo one są... Aha, już nie możemy. Wszystkie itemy zostały rozmontowane u naszego kowala. No to będzie na jutro. To będzie na jutro te rękawiczki, więc no tyle w tym odcinku. Chociaż jeszcze poczekamy sobie na jedną walkę pupili. Ale i tak tyranożar jest dzisiaj dwa razy nakarmiony jabłuszkami, więc nawet jakbyśmy nie wygrali żadnego ze starć, to nie będę płakał. O, a przy okazji możemy sobie odebrać... Ja już nie wiem, muszę coś zrobić z tą myszką, bo jest dramat.
Cieszę się, że cię widzę.
1 400 000, okej, no niech leci. Już żadnego jedzonka?
Nie wyglądasz, jakby brakowało ci. A błagam.
Okej. Dobra, to to wybierzmy sobie. I co dalej? No to zaraz sobie kimś zaatakujemy. Kim? Jak myślicie? Mrok. No mrokiem pójdę, nie? Mrokiem pójdę. Albo światłem. Czy ten paladon już jest w stanie dobijać? Spróbujemy światłem, co? Jak myślicie? No ten paladon jest na 37. Chociaż dobił tego. Chyba ptasia, czy nie wiem, kogo on tam dobił.
O, no spróbujemy. Chociaż ten paladyn jest na bardzo słabym levelu, ale może się nam poszczęści. Może nasze światełko by wygrało walkę. Gorzej jak to jest wykijadło, nie? To wtedy nasz lisorożec ma bardzo marne szanse. Jeśli to jest lisowilk, to nasz lisorożec no większe szanse ma z tym lisowilkiem niż z wykijadło, bo wykijadło to jest 14 pupil, nie? Czyli ma o wiele lepsze statystyki od tego 12. No ale co, spróbujmy. Liczmy, że to lisowilk będzie. O, jakoś dziwnie będzie karmił. Bzz, bzz. No to pewnie wykijadło. To pewnie wykijadło. Wykijadło 7-3. No zobaczymy. Jesteśmy w stanie to wygrać. Nawet dobrze, że światłem poszedłem, <laughs> przepraszam. Niesamowity błąd gramatyczny. No wydaje mi się, że jest, udało się. Pięknie. O to chodzi. Czyli już Tyranożaru jest trzykrotnie nakarmiony jabłuszkami. Bardzo mi się to podoba. Ok, zapiszmy sobie kolejną walkę pupili. No i to tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się już jutro w 122 odcinku. Do zobaczenia i pozdrawiam serdecznie.